Doszliśmy do dziwnych czasów, w których wizyta u lekarza trwa pięć, dziesięć, czasem może piętnaście minut. I lekarz ma teoretycznie ten czas na to, żeby dowiedzieć się, co ci jest, dlaczego tak jest, zdiagnozować cię i wypisać ci leki. No, trochę mało, ale to i tak nie jest największa abstrakcja. W praktyce zazwyczaj to wygląda tak, że jest szybka diagnoza, szybka recepta i następny proszę. Lekarz kompletnie nie ma czasu na dokładny wywiad, na analizę stylu życia, na wykrycie przyczyn problemu. Skupia się tak naprawdę na zaleczaniu objawów, a nie przyczyn. I system jest kompletnie przeładowany, no bo kolejki są i prywatnie, i publicznie po prostu ogromne. Największą jednak abstrakcją jest to, że już mamy w dzisiejszych czasach dosłownie na wszystko tabletki. Masz ból głowy? Weź tabletkę. Masz problemy trawienne? Weź tabletkę. Jesteś zmęczony? Weź tabletkę. Jesteś niewyspany? Weź tabletkę. Tylko teraz co my jako pacjenci możemy sobie z tym zrobić? Oczywiście krótkoterminowo takie leczenie objawowe ma dużo sensu bardzo często, ale długoterminowo musisz zadbać o profilaktykę, czyli o swój styl życia, czyli o sen, o zarządzanie stresem i emocjami, o to, co jesz i o to, jaką aktywność fizyczną uprawiasz lub czy w ogóle jakkolwiek aktywnie fizycznie jesteś. I żeby każdy mnie dobrze zrozumiał, nie twierdzę, że to jest wina lekarzy, to jest wina systemu, który po prostu obecnie źle działa, ale mam nadzieję, że z czasem to się będzie zmieniało. I bardzo proszę, napiszcie w komentarzu, ile trwała wasza najkrótsza wizyta u lekarza albo teleporada. Jestem bardzo ciekawy, bo u mnie trwała chyba trzy lub cztery minuty.